Witajcie kochani na kanale Granie na ekranie. Dzisiaj mamy zdrapki Super Linię i Ekstra Linię. Już część wydrapałem, żeby was nie przynudzać i żeby ten odcinek za długo nie trwał. No to zaczynamy. To jak już widzicie, jedną linię mamy wydrapaną. Zostały nam cztery symbole do odkrycia. Motyl. Szukamy motyla. Mamy tutaj. I tu mamy motylki. Kolejny symbol to piłka. Nie ma, nie ma. Jedna piłka jest. Przedostatni podkowa. Podkowa mamy tutaj jedną. Tutaj. I tutaj. I ostatni symbol to rower. Tu jest rower. I mamy drugą linię. Udało nam się wydrapać drugą linię. No to ta zdrapka będzie na pewno na plus. Tutaj mamy rower. I tutaj mamy rower. I to chyba wszystko. Jeszcze sprawdzimy, czy niczego nie przeoczyliśmy. Ale chyba nie. No to sprawdzamy. Wygrana tutaj jest pięć złotych. I tutaj mamy pięć złotych. Czyli w pierwszej zdrapce mamy dziesięć złotych. Fajnie. Literki R R R. O. Premiera zdrapki, pierwsza zdrapka i wygrana. Kolejna zdrapka. Szukamy kwiata. Tutaj mamy. Tutaj jest kwiatek. I tu jest kwiatek. A, jeszcze tu. Wszystko, wszystko. Kolejny symbol tęcza. Nie mamy tęczy. Mm, szkoda. Klapki. Nie mamy. I łódź. Też nie mamy. To ta zdrapka będzie raczej przegrana. N A R. Tak jest. Jedna zdrapka przegrana. Pierwsza. I kolejna.
Piłka, szukamy piłki. Tutaj mamy. Mamy kolejną zdrapkę wygraną na pewno już. Super. Mamy już tutaj linię. I jeszcze gdzieś mamy piłkę? Nie mamy. Kolejny symbol, gwiazda. Tutaj mamy gwiazdę, tutaj. O, tu ile gwiazd. I tutaj gwiazda. I tęcza. Tu jest. O, tylko jedna. I ostatni arbuz. I mamy drugą linię, kochani. Już mamy dwie linie. Czy też będzie dziesięć złotych? Może więcej? pięć złotych i pięć złotych. To już w trzech zdrapkach wygraliśmy, na trzy zdrapki wygraliśmy dwadzieścia, dwadzieścia złotych, tak. Tutaj też powinny być R, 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 kontrolne. Też są literki R, R, R. O, to nawet ta premierowe super linie nie są takie złe jak na razie. Kolejna zdrapka. Szukamy kraba. Krab. Jest jeden, drugi, dwa. Kości. Tutaj mamy. Tutaj i tutaj. Kolejne. Popcorn. Mamy tutaj, tutaj, tutaj. O, kolejna zdrapka wygrana. No super. Trzecia zdrapka na cztery wygra- wygrywająca. Bardzo się cieszę. A jeszcze mamy gdzieś popcorn? Nie. I ostatni symbol dzwon. Dzwon. Nie mamy dzwonu. Tutaj mamy tylko jedną linię. Sprawdźmy, ile wygraliśmy. pięć złotych. Literki kontrolne to B, B, B. Ale super, naprawdę super. Zdrapka się zwróciła. Naprawdę podoba mi się ta premiera zdrapki.
I ostatnia super linia. I drapiemy. Szukamy dzwonu. Dzwon. Nie mamy. Klapki. U, też nie mamy? Nie widzę. Balony. Tutaj mamy. Tutaj. No i ostatnia słońce. No nie widzę słońca. O, słabiutka zdrapka, chyba przegrana. Bo wszystko wydrapałem, ale sprawdź literki kontrolne. R, A, no przegrana. L. Nie mamy tutaj nic wygranego. No i tak super. Wygraliśmy dwadzieścia pięć złotych. pięć złotych na plisie w superliniach. Na pięć zdrapek trzy wygrane, dwie przegrane. A tu mamy trzy wygrane. I ostatnia zdrapka. Ekstra linie. Czyli można powiedzieć królowa linii. I szukamy. Serce. Tutaj mamy tylko jedno serduszko. Gwiazda. Idziemy może od dołu. Jest jedna, druga, dwie gwiazdy. Przedostatni symbol kwiat. Mamy tutaj i chyba wszystko. I ostatni symbol popcorn. Popcorn. Tu jest popcorn. I co to wszystko? Sprawdzamy. Tutaj raczej wygranej nie ma. No nie ma. Mamy literki B, A, S. No niestety ekstra linie przegrane. No to jesteśmy stratni z dzisiejszego drapania pięć złotych, bo na zdrapki wydaliśmy yy, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści pięć, a wygraliśmy dwadzieścia pięć, no to dziesięć złotych jesteśmy stratni. Ale nic, jak widzieliście mój ostatni odcinek Wielką Krzyżówkę, to tam wygrałem sto złotych, gdzie myślałem, że było sześćdziesiąt, ale jedna y, Pani, która też ma kanał pewno zdrapkowy, napisała mi w komentarzu, że literki kontrolne, te które tam były, to wygrywająca jest stówka. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę. Na razie.